Moi drodzy, wybieramy się na wycieczkę w poszukiwaniu krasnali po Wrocławiu. Skąd w ogóle się ta tradycja wzięła? No, wzięła się stąd, że w ogóle krasnale przywędrowały z Niemiec. Wrocław też był niemiecki. I moi drodzy, ten symbol został jakoś przeniesiony do Wrocławia i stał się symbolem Wrocławia. Obecnie krasnale przeżywają swój boom, nazwijmy to. I we Wrocławiu ja ich naliczyłem 382. Pochowane w domach, pochowane w ogrodach, pochowane w centrum, w różnych miejscach. Postaram się w tej pierwszej części przedstawić 51 krasnali. Oczywiście najbardziej to chciałbym złapać świetlika, który jeździ sobie na tramwaju zawsze na gapę. Nie wiem, czy uda nam się go złapać, ale zawsze możecie w komentarzu zostawić, który krasnal wam się najbardziej podobał z tej całej grupy w komentarzach. Mi osobiście podobał się najbardziej fryzjer, który siedzi razem z kobietami w damskim fryzjerze i tam jakieś kobiety w czepkach siedzą, a obok nich siedzi krasnal fryzjer. Tak więc zapraszam na wspólne poszukiwanie wrocławskich krasnali. Jak przystało na Wrocław, krasnal medyczny. Kolejny krasnal wrocławski, tym razem zmotoryzowany. To chyba jakiś harlejowiec, nie. Czort wie, co to jest. Następne leniwce. Jeden grasy na mandolince, drugi leży i się opiernicza. Proszę, krasnal przy fontannie. Jaki rozkoszny krasnal na fontannie. Dobra, jeszcze krasnale inwalidy. Jeden ślepy, jeden na wózku, jeden głuchy. Informatyk.
Ale to mnie zastanawia.
50 lat Jamesa, co on dryna robi, czy co? Tu można, jak już mówiłem, w całym Wrocławiu jest 350 krasnali. W tej chwili też wszyscy biorą i mogą sobie zamówić krasnale, bo jest to fantastyczna forma reklamy.
Kolejny. Malarz. Fotograf, proszę bardzo. Krasnal fotograf. Przy banku. Lodowy krasnal. To oryginalne krasnale będą ulica Więzienna. Ktoś tanim kosztem chciał sobie zrobić krasnali. No i kolejny. Z prezentem czeka sobie. I tu mamy następnego. Mama i ja. Krasnal w ciąży. Ok, idziemy do następnego krasnala. To jest Konsulencjusz Italicus i to jest krasnal, który reprezentuje zespół konsultantów firmy Bosetti Global Consulting. Mamy tutaj takiego konsultanta. No, tu mamy fryzjerka z nożycami. Krasnal fryzjerek. O. I tu mamy krasnala miłostka, czyli krasnala romantyka, który ma dwa serca. Siedzi sobie na posesji prywatnej, krasnal romantyk z dwoma sercami. I tu, moi drodzy, pierwszy krasnal na Ołtaszynie, Kandarek, który powstał na Ołtaszynie, który prezentuje salon piękności i salon mody, piękności w zasadzie Kandara. Salon urody. Tak wygląda pięknie. Krasnal podróżnik.
Tu mamy krasnala Fraudka. Freudka w zasadzie, Freuda, naukowca. Tu mamy krasnala Lotusia, który sobie siedzi przy oddziale Lotto. Moi drodzy, to Lotto i Lotuś. Tu mamy wroclovki. Dwa krasnale, które, moi drodzy, witają przed wejściem do centrum. I jak, nie macie dosyć? Ponad 30 stopni ciepła, a ja się bawię w jakiegoś tropiciela krasnali. Najbardziej najarałem się na świetlika, który jeździ sobie, moi drodzy, tramwajem na gapę, ale wątpię, czy go dzisiaj złapię. Ale przynajmniej mamy połowę krasnali, także pewien już pogląd macie. Jak wam się do tej pory krasnale podobały? Instytut Niskich Temperatur i Badań Strukturalnych, czyli krasnale intybińskie. Mamy tutaj trzy, które sobie mierzą coś, ważą coś. Jeden magnes sprawdza, drugi z termometrem stoi, a trzeci, moi drodzy, tutaj z jakąś, nie wiem, czort wie, z różdżką jakąś. O, i tu mamy Serwillę, która sobie obsługuje serwery w holu.
Tak jest.
Tu mamy krasnala radiowca, wielbiciela muzyki niszowej. Telewizja Wrocław, no i Telesfor z kamerą. Dlaczego z kamerą i dlaczego Telesfor? No jeżeli ktoś z Was oglądał w dzieciństwie Pora na Telesfora, no to wie, że ten program właśnie tutaj. Krasnale szczęściarze. Krasnala poszukuje. Krasnale szczęściarze, bo z podkową siedzą, a podkowa jest symbolem szczęścia, więc sobie tutaj w restauracji Podkowa. O, trufelek, żarłok z serem. Tu mamy krasnala podróżnika na lotnisku.
Proszę, drugi niekonwencjonalny krasnal, albo jakiś gliniany na hali odlotów. Czyli szał na krasnale na lotnisku jest. Krasnal z samolotem. Max Flitz. Urządzenia sanitarne, moi drodzy. No i mamy naszego Maxa i Flitza. Krasnale, co sobie niosą wannę. Max i Flitz. Max jest tutaj, a Flitz jest pod wanną. No i jesteśmy na myjni i tutaj mamy kolejnego, myjka. Proszę bardzo, jak sobie siedzi. Myje malucha. Tu jeszcze zapomniany samochód maluch, ale jest szczotka. No i myjek sobie myje. Mamy salon Mercedesa, moi drodzy, patrzcie jakie bryki. No i kolejny krasnal, Mesio. Mesio, który sobie siedzi w Mercedesie i nam macha. No i jedyny żyjący na walizkach krasnal, Latałek, moi drodzy, który spóźnił się na samolot i teraz siedzi i pokazuje ludziom, moi drodzy, jak dolecieć i skąd dolecieć. Tylko szkoda, że tutaj nic już nie lata. I tu mamy krasnala Ortopedixa, jedynego chyba we Wrocławiu, który złamane kości innym krasnalom naprawia. Także też warto go zobaczyć. Budinpol, Budinpolek. Mamy Budinpolka. Krasnal wrocławski.
Dwa lody po jednej gałce czekoladowej.
Nie udało nam się złapać gamazowego Onkusia, był w salonie Forda, niedziela, oczywiście salon zamknięty, ale mamy alpinki, jak się wspinają po kamieniach, mamy krasnale alpinistyczne. Przemysław Parkuś. Proszę, jak sobie parkuje na kole, jak jedzie. Tu jakiś chyba astronom czy ktoś. Także mamy krasnala jakiegoś astronoma z lunetą. No i następny krasnal przed halą stulecia. Albo w zasadzie halą ludową.
Tu mamy przy Selgrosie dwóch, Wrati i Slawi.
To jest następny krasnal. Tutaj.
No i tak w poszukiwaniu krasnali dotarliśmy sobie do Ogrodu Japońskiego we Wrocławiu. Tak jak mówiłem, w pierwszej części jest przedstawionych około 50 krasnali. Wspaniała przygoda w poszukiwaniu takich cwergów, gdzie grasują po Wrocławiu i tak stanowią taką swoistą kulturę i przynętę dla turystów. Zachęcam do zwiedzania Wrocławia, do poszukiwania krasnali, a następne krasnale postaramy się pokazać w następnej części.